Się, że dołączyłaś do programu. Mega. W sensie, że to była taka...
Ja też się cieszę.
<laughs> To była taka mega szybka decyzja, więc w ogóle mega.
<laughs> Tak, to było bardzo szybkie, Wiktorio, i właśnie w jednym z filmików powiedziałaś, że przychodzą do ciebie osoby, które z intuicji to czują i ja się nie zastanawiałam. Po prostu to było takie, okej, idę w to, po prostu tak czuję. I tak było. Więc bardzo ci dziękuję.
Jak się czujesz po sesji?
Super, naprawdę.
<laughs> Jak się czujesz?
Czuję się teraz tak lekko i błogo i czuję w sobie strasznie dużo spokoju. Dawno nie miałam takiego spokoju znikąd. Naprawdę, jak zamykam oczy, to nie mam żadnych negatywnych myśli, żadnych obrazów jakichś takich z życia, tylko po prostu jest takie światło dosłownie.
No, cieszę się.
Się taka lekka, jakby ktoś naprawdę mi z 50 kilo zabrał i aż nawet jak zamykam, to nie mam taką wizję takiego motyla, co tak się wznosi. Taką właśnie kobiecą lekkość w tańcu. Nie wiem, mam teraz no w sumie mam ochotę potańczyć, naprawdę. Czuję się taka strasznie lekka, niesamowite.
Cieszę się. I takie pytanko, tak jakby, co byś się mogła podzielić na temat przekonań z rozwoju duchowego? Czego dzisiaj doświadczyłaś?
Tak, właśnie dużo, dużo mamy w sobie tych przekonań, że jest kara, że trzeba poczekać, że jeszcze trzeba coś zrobić, że trzeba zasłużyć, że no wiele, wiele tego typu, że naprawdę to jeszcze jest proces.
<laughs> Tak.
Nie, nie, ja tego już nie przyjmuję, jakby podziękował. To nie jest proces, to jest teraz, bo ja tak mówię. <laughs>
Tak, czyli manifestacje natychmiastowe.
Bezwysiłkowe manifestacje takim myślą, bez nawet działania, chociaż wiadomo, działanie też, ale myśl, myśl, musimy po prostu myśleć pozytywnie, afirmacje. <laughs>
A jak ci się podobało? Bo nie wiem, czy widziałaś, jak te matryce schodziły tych świadomości kolektywnych. Czy to poczułaś?
Tak, no poczułam lekkość, ale też właśnie to światło widziałam. Taką, że ja i takie właśnie w głowie, że ja już nic nie muszę. Że to już nie jest moje, że taki jakby ten bagaż wszystkich innych dookoła nie, że już jakby zostawiamy to.
Nie.
No niesamowite uczucie takiej lekkości, aż się tak mam ochotę w tym rozpłynąć.
Cieszę się. Myślę, że to było akurat przed twoim wyjazdem. Miałaś specjalnie przyjść tutaj, żeby mieć totalny luz i chill przed wyjazdem i myślę, że tam już w ogóle, wiesz, jeżeli intencja jest na ten tydzień, to przez następny tydzień po prostu wrócisz tutaj z gotową listą, wiesz, pomysłów, idei, a jak nie nawet już czegoś skończonego.
Tak. Tak. Nie, ale nie, no czuję się tak lekko, tak. Dziękuję ci, kochana, bardzo, naprawdę.
Szczerze to aż się nie spodziewałam, że będę się tak czuła.
Tak wiem. Bo to trzeba doświadczyć.
<laughs>
Źródła trzeba doświadczyć. Jakby ja o tym mówię zawsze na live'ach. Możemy o tym gadać godzinami. Dopóki ja was nie oczyszczę, nie zaktywuję pewnych części jakby w duszy, na poziomach ciała, to to jest takie, człowiek może nie uwierzyć, że można się tak czuć, serio.
No.
Więc ja...
Tak, ale ja w ogóle mam teraz tak, że ja się nie mogę przestać uśmiechać, aż czuję, jak mi cały czas tak już do góry, tak na siłę aż mam takie: dobra, stop, jakby niesamowite, nie?
Tak. Tak. No nie, no jakie stop? Jeszcze wiesz, to...
Nie no, tak mówię tylko.
Tak.
<laughs> Super, bardzo ci dziękuję i naprawdę jestem wdzięczna i ach, no wspaniale się czuję.
Cieszę się.
Także serduszko.
<laughs> No.
<chuckles>